Scorpion Covert FX, czyli kask dla miłośników surowego, a zarazem agresywnego stylu, z najnowszą certyfikacją ECE 2206 oraz ze skorupą wykonaną z włókna szklanego. Ja jestem Marika, to jest RRmoto, zaczynamy. Kask Scorpion Covert FX i zacznijmy sobie tutaj od skorupy, bo jak wspomniałam, mamy tutaj włókno szklane, ale tak właściwie ta skorupa została zbudowana z trzech kompozytów połączonych w 5 warstw i mamy tutaj włókno szklane, aramid oraz żywicę organiczną i zostały one zespolone w taki sposób, aby jak najbardziej zminimalizować wagę kasku. I w tym przypadku mamy rozmiar L i kask waży 1400 gramów. Oczywiście jest on dostosowany do nowej, bardziej restrykcyjnej normy, czyli ECE 2206. Pod względem wizualnym model Covert FX jest inspirowany innym kaskiem, który być może już znacie, i to jest Scorpion Exocombat, czyli też taki agresywny kask, tylko z wypinaną szczęką. A tutaj mamy kask integralny, czyli bezpieczniejszą wersję Exocombata. Niecodzienny wygląd tego kasku tworzą między innymi wloty, które znajdziemy na szczęce. Mamy po 3 z każdej strony. Są one zamykane i otwierane, tylko przycisk został ukryty w środku szczęki i możemy te wloty zamknąć bądź otworzyć. W górnej części kasku również mamy dwa mniejsze wloty, w tym przypadku również zamknięte bądź otwarte, nie ma tutaj więcej regulacji. No i gorące, wilgotne powietrze będzie wyciągane wylotami ukrytymi tutaj w tylnej części kasku. Wizjer w tym modelu zapewnia nam szeroki kąt widzenia. Jest przystosowany pod pinlocka, czyli pod wkładkę antyparującą, która jest zakładana we wnętrzu tego wizjera. Sam mechanizm działa bardzo płynnie, bo wizjer można zatrzymać praktycznie w każdej pozycji. Bez większego wysiłku się przesuwa, bardzo płynnie działa. A jeżeli chcemy wizjer doszczelnić i zapewnić sobie najcichszą jego pozycję w kasku, wystarczy raz mocniej go docisnąć i teraz już wizjer szczelnie przylega do tej uszczelki. Nie mamy tutaj blendy przeciwsłonecznej, ale w zestawie z kaskiem otrzymujemy dodatkowy wizjer Dark Smoke, czyli najciemniejszy, jaki może być. Przejdźmy teraz do wnętrza Scorpiona Covert FX i przede wszystkim mamy tutaj podbródek, który ma sprawić, że kask będzie cichszy. Mamy wyściółkę, którą możemy wypiąć, wyprać, jest ona antybakteryjna, ale została również wykonana w technologii Quick Wick. Oznacza to, że ma ona właściwości termoaktywne. Czyli jak jest gorąco, wyściółka ma nas schładzać, a jak jest zimno, ma zatrzymywać energię i nas dogrzewać. Na kasku znajdziemy również oznaczenie Quick Fit, co oznacza, że kask jest przystosowany pod noszenie okularów.
Jeżeli chcemy zamontować tutaj interkom, to kask jest pod niego przystosowany. Mamy wgłębienia, aby zamontować do środka głośniki. Bazę też jest gdzie tutaj wsunąć. I od wnętrza kasku możemy także dostrzec bardzo głębokie kanały wentylacyjne, które biegną przez ten kask. W EPS jest bardzo głęboko wyżebrowany i widać, że ten kask naprawdę ma czym oddychać i że wpadające powietrze będzie skutecznie obiegać naszą głowę. I całość zamykana na zapięcie mikrometryczne. Mamy tutaj także odblaski, więc jeżeli jeździcie w dużym złożeniu na motocyklu, to inni kierowcy mają szansę Was dostrzec właśnie poprzez te odblaski. Scorpion Covert FX, czyli kask o surowym kształcie i agresywnym wyglądzie, ze skorupą w technologii Ultra TCT, z najnowszą certyfikacją, dostępny na rrmoto.pl. Link do tego modelu oczywiście znajdziecie w opisie, a jeżeli sami chcecie przymierzyć ten model i sprawdzić, czy pasuje do Waszej głowy, to wpadajcie do jednego z naszych sklepów stacjonarnych.
Chcąc ułatwić Wam zakup odzieży motocyklowej przez internet, stworzyliśmy system wspomagający wybór rozmiaru. Uważamy, że system jest bardzo pomocny, więc testujcie na rrmoto.pl i dajcie nam znać.